Okej, jest za głośno. No to witam wszystkich słuchaczy, z tej strony gra dla was Lich i...
Dziamgacz.
No, a audycja się zwie, o ile się nie mylę, Banany i aborcje.
Słuchajcie, z góry przepraszamy za nasze głosy, ale jesteśmy strasznie chorzy i smarczemy i prychamy i brzmimy pewnie jak jakieś... Jak co, jak kozy? Szyjaczki, kozy, kotki?
Lamy, bo lamy plują.
Lamy?
Lamy plują, brzmi jak lamy. A w ogóle to ilu to jest ludzi? Bo nam coś... O, 18, okej, nie jest tak źle. <laughs> Dobra, a więc tak, ogólnie, na czym to będzie polegać? Będziemy się bawili. Wrzucajcie nam jakieś losowe rzeczowniki, a my sobie będziemy je wybierać i prowadzić na ich temat randomowe dyskusje. A pierwszym tematem są banany i aborcje. Ale że właściwie dalej nie mam pewności, czy nas słychać, to dajcie mi sekundę, ja nas ponasłuchuję tutaj. Ciii, nie śmiej się tam w tle. Tło mi się śmieje. Okej, słyszę siebie. Jest dobrze. <laughs> Jeszcze się trzeba na ramówkę wpisać, warto by było. Okej. Dobra, no to tak, co? Tak, muszę zdjąć podstawkę z mikrofonu, bo się nie czuję jak gwiazda rocka.
Gwiazda rocka.
Gwiazda, dobra.
Albo ci gwiazdorzy z tego anime, Utano Prince, o właśnie.
<laughs> Dobra. A jesteśmy trzeźwi. <laughs> Dobra. A więc tak, chwila. My tu mamy poważne tematy, a ona od nich odchodzi.
Kotki.
Nie kotki, tylko banany i aborcje. Także jak że mówimy o bananach i aborcjach, to trzeba najpierw wymyślić, co je łączy, nie? Bo jak tak... <laughs> Okej. To będzie ciężko ogarnąć. Cii, profesjonalizm. <laughs> Dobra. Także tak, co łączy banany i aborcję? Bo banany to mają taki wkład zwany środkiem, co to jest jadalne.
Tampony.
Tampon. Banany mają tampon. Nie, bo to dziecko. Ogólnie to, jak są takie dzikie banany, to one mają pestki.
Ale jak wciśniesz taki tampon w buźkę, to będzie raz.
Musisz do tego mówić.
<laughs> No ale mówię do ciebie.
To jest mikrofon. Do tego się zwracaj. Dobra. No i ogólnie te dzikie banany to mają pestki w tym białym takim. A jak nie ma pestek, to to jest jakby banan bez dziecka.
A jaka jest definicja dzikiego banana? Bo to jest ciekawe. <laughs>
<laughs> Chodzi w kagańcu. <laughs> Dzikie banany chodzą w kagańcach. Dobra, nie, ale nie, bo takie dzikie banany, takie sobie rosną na drzewie w środku dżungli, to one mają pestki. Tak dużo pestek, ich dużych.
A te z importu to nie rosną w dżungli, tylko gdzie?
No bo masz taką plantację bananów w środku dżungli, prawda, gdzie jest wygodny dojazd, żeby ciężarówka mogła zabrać mnóstwo bananów po wybojach przez tapiry i jaguary i <laughs> węże i co tam jest jeszcze, nie wiem. Ale zwłaszcza tapiry.
Okej, mamy pozdrowienia swoją drogą. Pozdrawiam burdel, KC, ja. No to też pozdrawiamy burdel. No to, bo tu mamy burdel właściwie. No.
Pomarańczowy.
Pomarańczowy burdel, tak.
Ale odbiegłeś od tematu.
Ja odbiegam od tematu.
Mhm.
Aha.
Zawsze mogę na niego zwalać winę. Tak już to wygląda niestety.
A ty mówisz o jakichś dzikich bananach, a miały być aborcje bananów.
No ale powiedziałeś, no wiecie, to wygląda jak dzikie banany, no i zacząłeś temat o dzikich bananach, więc proszę kontynuuj o aborcjach.
Ale ja szybko skończyłem, że mają kaganiec, tak. Nie mają obroży, ale mają kaganiec. Może mają tutkę jeszcze. <laughs>
No tak, żeby <laughs> uniknąć niechcianych ciąży, prawda?
No bo jak mają tutkę, to nie ma ciąży, już nie trzeba aborcji. <laughs> Okej, nie, ale tak. <clears throat> No. Co ja ten? Aha. Bo jak ten banan tak sobie, tak, jak tak staniesz na banana i to biały wystrzeli, to prawie jak aborcja.
Albo zapłodnienie, to zależy.
<laughs> Nie, bo to w drugą strzela. Wciu, a nie prrr. <laughs> Okej, dobra. Mam jeszcze jakieś pozdrowienia. Od... Okej, to jest wyzwanie. Rajzol przeczytam. Teraz ty przeczytaj to.
Audycja o tej godzinie...
Nie, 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 przeczytaj ten nick.
Zgubiłam się. A. Rizyol.
Ja jestem za Rajzolem. Rozstrzygnij nasz spór.
Audycja o tej godzinie? Ciekawie się zapowiada. Pozdrawiam.
Oj, ciekawie. A, macie rzucać losowe rzeczowniki, bo ja tu nie widzę losowych rzeczowników, żebyśmy mieli temat na kolejne wejście. Okej, od MTW. Kocham was wszystkich i pozdrawiamy. Cieszę się, słysząc Licza i Dziamgacza o pierwszej w nocy. <laughs> A kto by się nie cieszył? I od Alabama. Jak dla mnie to gdy zrywasz z drzewa banana, to dokonujesz aborcji. Usuwasz dziecko z drzewa w końcu. <laughs> Ej, a to taki dzięcioł to właściwie to on... To on czym jest dzięcioł? Nie, bo on od robacza, nie, to okej, dzięcioł jest spoko. Ja chciałem to jakoś tak, że skrobankę robi, ale to, a to jednak nie. Bo on nie skrobie, tylko tak ryjem się nie skrobie.
No właśnie. Wieszakami.
<laughs> Wiesz, i fredkami.
Fredki ryjem.
No, fredki, <laughs> a fredki ryjem, ale one mają też pazurki. No i był taki ten dowcip, ten, dlaczego zamknęli klinikę aborcyjną? Bo im fredka zdechła. <laughs> Nie, dobra, to jest bardziej suche od naszej zwykłej <laughs> rozmowy. Dobra. Także tło nam się kończy. Mamy jeszcze 26, 5, 4 sekundy i wysyłajcie nam i kotka.
I kotka.
I wysyłajcie nam losowe rzeczowniki, żebyśmy mieli o czym gadać.
Wiecie co, zauważyłam, że ten kotek ma niedomkniętą mordkę. Wygląda, jak miał tak na wpół downa, nie? Słodki jest.
Może tam?
Okej. <laughs> Jesteśmy. Dobra. No, jesteśmy, hej.
Trzymaj nerwy na wodzy.
Ale nie musisz tak wizualizować tego trzymania.
Nie mogę?
Nie musisz, możesz. Okej, chwila. Najpierw przeczytamy wszystkie rzeczowniki, które nam wysyłali ludzie. Rajzol, Alabam i Duna. Albo Duna. Albo Duna.
Karnisz.
Rzeczownik, kapusta, bocian, kuboty, Jonasz, Koran, Mekka, wielka wędrówka słoneczników, matematyka kwantowa, architektura von Neumana. Osobiście mi się najbardziej podoba połączenie kubot i Mekki. I teraz będą rozkminy, czy można się udać na pielgrzymkę do Mekki w kubotach. I czy jak się to, <laughs> z którego miejsca na ziemi się udajesz na pielgrzymkę do Mekki w kubotach.
No idź.
Bo jakbyś na przykład szła z Rosji w kubotach, wyobraź sobie, to tam jest zimno. Chociaż...
A nie wolisz iść boso, żeby czuć lepiej Jezusa na przykład?
<laughs> A skąd wiesz, że Jezus nie miał kubot? Ej, ale Mekka to jest taka bardziej chyba ta ich muzułmańska, no to jakiś ten nie Jonasz, tylko Judasz, tylko ten kurde Jahwe, nie Jahwe.
Judas, Judas.
<laughs> Ej, wypadło mi.
Ale to... Licz, przepraszam, ja dzisiaj poszłam zbierać truskawki boso i ja czułam Jezusa, naprawdę.
Mohamed. Mohamed. Się miałaś ciernie w truskawkach? <laughs> Dobra, nie, bo... <laughs> No ale patrz, idziesz sobie z takiej Rosji w kubotach, aż do Mekki, która jest gdzieś, <laughs> mijasz Putina.
Mijasz Putina. Hej, mam raka trzustki.
A Putin woła i mówi, hej, fajne kuboty. <laughs> I... <laughs> Dobra, i sobie idziesz w tych kubotach, a one się ścierają, nie? I w ogóle jeszcze nie wiesz, ale nie wiesz, czy...
I będziesz czuł Jezusa, bo się zrobią takie mikroskopijne dziurki. I będziesz czuł Jezusa w kubotach. To jest idealne połączenie.
Ale patrz, jeszcze kuboty to są idealne na wszelkie warunki atmosferyczne, bo to nie dość, że są klapki, to jeszcze do tego obowiązkowo, obligatoryjnie wręcz musisz mieć skarpety. Nie? Więc masz kuboty.
Niech też ci może zrobić dziurę, żeby czuć Jezusa.
Tak będzie zimno, to nałożysz grubsze skarpety.
Takie wełniane.
<laughs> Albo takie gumowe, żeby nie przemakały.
Albo takie, które sobie zrobisz ze skóry foki na przykład. Tak jak było w tym...
No ty fokę dostaniesz.
No bo w takim filmie, pamiętam, jakiś facet uciekał z Syberii, sobie robił buty z foki, bo nie miał swoich.
Nie miał swoich fok? <laughs>
Ja tylko morsy.
Ale jak łowił te... Na co te foki łowił? Czy jak łapał foki?
No bo on był zbiegiem z jakiegoś obozu i on miał jakiś tam pistolet.
A nie mógł jakiejś tratwy zrobić i zaprząc tych fok?
No gdzie, kurde?
<laughs> I na takiej tratwie ciągniętej przez foki.
Przecież tam nawet tundry nie ma, durniu.
A nie ma tundra, są foki. <laughs> No to co?
Ale mówię, zrobiłby sobie taką tratwę, nie? I do tej tratwy przyczepił dziką fokę i by ją poganiał.
Ale nie miałby masztu, więc to by nie była tata.
Tatwa. <laughs> No to by zrobił fotorówkę. <laughs> Ona by była fokorówkę, bo ona była na fokę. <laughs> To jest... Bo taka... <laughs> Fokor. No i by sobie ją zaprzągł, prawda, z własnych włosów, z klaty, z własnych włosów z klaty by uprzągł linę i taką uprząż by uprzągł.
Ja bym chciała taką z warkoczyków na przykład, takich połączonych.
O, to by na przykład... I potem by trzaskał tą fokę czymś, takim trzaskaczem, żeby ona płynęła szybciej, ona by płynęła galopem.
Wyobraź sobie taką <clears throat> majestatyczną fokę poruszającą się tak galopem przez falę, tak niby chuda, <laughs> ale jednak gruba.
Czemu ty wszystkie zwierzęta chcesz pogrubiać?
To mój fetysz.
Nie słychać.
No i dobrze.
Okej. Dobra. Ile nam tu czasu zostało? Minuta. A więc idziemy do karnisza i bociana. Może być karnisz i bocian?
Tak.
Karnisz i bocian może być. A więc tak, ogólnie to bociany to są...
Mrówki mnie pogryzły.
<laughs>
<laughs>
Wiem, że cię mrówki pogryzły. I bardzo noga spuchła. To chyba nie była jednak mrówka, może jakiś inny robal trujący czy coś. No, ale ten, no, bo bociany to są ptaki gniazdujące, nie?
Myślałam, że drapieżne, ale to właściwie prawda.
Tu mikrofon, do tego mów. <laughs> No i one są też drapieżne, ale jakby sobie zbudowały takie gniazdo w karniszu, to potem mogą karnisz zdjąć i sobie zabrać gniazdo do Afryki. <laughs> I nie, będą miały takie, tak jak przyczepa kempingowa, takie gniazdo karniszowe.
Tak jak zmieniasz firanki.
<laughs> To karnisz. A karnisz masz jeden i czasem jakąś, wiesz, dziura się zrobi, tylko gałązkę.
A wiecie co, moja babcia kiedyś miała takie długie zasłony i ja je pociągnęłam i spadł cały karnisz.
Bocian przeżył? <laughs> Spiłaś mu jajek?
Bocian tak, ale dziadek już nie.
A jajka bociana były całe. <laughs> Ładnie pewnie by... Okej, dobra, kończy nam się tło, więc my uciekamy. Oto Alicja mówiła, że będzie śpiewać, nasz dziamgacz, więc śpiewaj. Masz to. <laughs> Żartuję, nie będzie śpiewać. Chcę mieć słuchaczy jednak. No to papa. Okej, i powróciliśmy. Dobra, to mamy pozdrowionka od Wartakusa. Audycja o... Coś mi przeskoczyło. <laughs> Audycja o pierwszej w nocy mi pasi. I drugie.
Też od Bartakusa. Jak można, to jeszcze poprosiłbym opening z Duo Say. Okej, poszukamy.
Mamy jeszcze od MTW, porozmawiajcie o makijażu, proszę. I od Bzybzy. Żydowska kuchnia, to nie do końca rzeczownik, ale mam ochotę na żydowskie ciasteczka.
<laughs> Takie instant z proszku, tak? <laughs> Okej, ciasteczka z proszku. No. Nie, bo chwila, my tu najpierw tu ponadrabiamy rzeczowniki, więc uznamy to za żydowskie ciasteczka.
A potem makijaż.
Makijaż, poczekaj. Mamy rzeczowniki, które nam pozostały. Żydowskie ciasteczka, makijaż, kapusta, Jonasz, Koran,
Porozmawiajmy o bigosie z Jonasza.
wielka, wielka wędrówka słoneczników, matematyka kwantowa i architektura von Neumana.
Bigos z Jonasza.
Przyznam się, że byłem zmuszony spojrzeć na Wikipedię, żeby zobaczyć, kim był ten von Neumann i dowiedzieliśmy się...
Ja wiedziałam, ale nie chciałam mu powiedzieć.
Totalnie nie wiesz. I <laughs> dowiedzieliśmy się tyle, że...
Był brzydki.
Nie, to przystojny.
Nie był przystojny.
Miał wąsa.
Nie miał wąsa i nie był przystojny.
Miał wąsa. Pozgolił, ale miał... <laughs> Miał. Ja tak kaszlu. Bo von Neumann się przyczynił do rozwoju prognozy pogody. I kiepsko mu to wyszło, bo coś się prognoza nie sprawdza. Dobra. A, i jeszcze rzeczownik.
Pewno nikt się z tego nie śmiał.
Rzeczownik. Cii. Cii. Bo teraz mówimy o żydowskiej kuchni i Koranie. Bo Koran zabrania jedzenia na przykład świń, prawda? Ale żydowskie ciasteczka można jeść, czy nie można jeść według Koranu?
Ale to tylko ubój rytualny, prawda? Ubój rytualny pszenicy.
A jak rytualnie ubijesz Żyda, <laughs> jak rytualnie Żyda
<laughs> Ubój.
<laughs> ubijesz,
Ewentualnie upijesz, a potem ubijesz.
no to nie poczuję nawet, to będzie nawet humanitarne. Tak, i tak rytualnie, czekaj, czekaj, rytualnie ubitego Żyda i się go na ciasteczka przerabia, czyli prasuje go, nie? Albo się go rytualnie pali i jest wtedy proszek do ciasteczka.
Biedni Żydzi, ciasteczka, mydła. Oj, oj, oj.
Co, ciasteczka mydła?
No z nich robili i ciasteczka, i mydła.
A, były czyste ciasteczka. <laughs> Czyste kalorie.
A wiecie, jaką kiedyś Lich dostał uwagę w dzienniczku, jak był małym chłopcem i chodził do podstawówki?
Uczeń częstuje kolegów ciasteczkami zrobionymi z mydła. A ci debile to jedli. To zdradzę wam sekret, bo jak się włoży kawałki mydła takiego w kostce do mikrofalówki, to ono się tak nadyma i z wyglądu przypomina naprawdę ciasteczko. Tylko że mój kolega zaczął po tym żygać i mi się troszkę oberwało. <laughs> Ale było wesoło, bo żygał z bąbelkami.
To się rzadko zdarza. Dobra. Starczy żydowskich ciasteczek z Żydów.
Makijaż.
Makijaż, czekaj. Bo to jakoś chcę się od dołu tego pozbyć.
Ale makijaż.
No co? Sama jesteś makijaż.
No ja mam, ty nie.
No bez makijażu to się boję ciebie zobaczyć. <laughs>
Ja muszę codziennie oglądać bez makijażu, to jest straszne.
O nie.
A myślałeś kiedyś jako facet, żeby wyjść na przykład do szkoły umalowany?
Mhm, myślałem, ale jakoś za późno wstaję trochę.
Mieliśmy takiego kolegę w szkole, ale on już się od nas no, odstąpił od naszej społeczności szkolnej i on nosił pomalowane dolne powieki.
Okej, bierzemy.
I przezywaliśmy go Sad Princess. I miał różowe włosy. I miał ksywkę Lama.
Obrażasz ludzi na audycji, nie rób tak. Dobra, konkretnych. <laughs> Bierzemy makijaż i wielką wędrówkę słoneczników.
Dobrze.
<laughs> Okej. Właściwie to nie wiem, jak to połączyć. To kapusta i makijaż. <laughs> Jest sobie kapusta, nie? Jest kapusta pekińska i ona się różni tylko kolorem. A skąd wiesz, że to nie jest zwykła kapusta, ale z makijażem?
Ale kapusta pekińska jest do sałatek, jej się nie gotuje, a tą normalną kapustę się gotuje i można robić taką zesmażaną, ona jest wtedy słodka.
Ale widzisz, bo to jest zasługa makijażu, bo to jest makijaż smakowy. <laughs> Czyli barwniki spożywcze.
Ale jak się usmaży taką normalną kapustę, to wtedy będzie szara. Taka.
No bo bez makijażu jest. Musisz usmażyć i dodać makijaż.
Ale to...
Jak dodasz makijaż do usmażonej, to jest jeszcze lepszy efekt. Wtedy możesz, to nawet za buraczki ujdzie, albo za ogórka. Okej. Dobra, pozbyliśmy się makijażu. <laughs> Nie wiem, co o makijażu jeszcze powiedzieć.
No bo nasz kolega bardzo prosi o to, więc możemy się powypowiadać na przykład.
Pogadamy o panelu makijażowym jeszcze.
Tak, mieliśmy na Newconie przyjemność pójść na panel makijażu.
Okej.
I właściwie tam chyba było sporo osób z radia. Prawda?
Było.
Było. A malował się ktoś?
No nikt z radia chyba.
Chyba.
Właściwie ja uciekłem.
Jesteś pewien? Ja cię tam widziałam do końca. I bardzo czynnie brałeś udział w tym panelu.
Mają mnie. Dobra, ale nie, serio, bo byliśmy sobie na panelu makijażowym i tam była bardzo interesująca prowadząca, która miała ohydny makijaż i strasznie się z tego śmiałem. Przepraszam.
Ale miała bardzo krótką spódniczkę, więc to chyba nadrabia.
Ja musiałbym jeszcze tylko fajny tyłek. I...
A może miała?
<laughs> A może nie.
Ja pamiętam, że był całkiem okej.
Nie, nie tobie to oceniać.
A może jestem w sercu lesbijką, <laughs> tak?
Lesbijką. <laughs> To wiesz, dobre wieści, teraz możesz legalnie się w Ameryce ożenić.
Mogę mieć żonę?
Możesz mieć żonę.
Ale cudownie.
Możesz mieć nawet adoptować sobie lesbijskie dziecko. Ale czekaj.
Może moja żona będzie lubiła grube koty.
Tyn, tyry, tyn, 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 tyry, tyn, tyn. Okej. <coughs> Także dobra. Zamówienie Wartekusa jest już w kolejce. Co tam było dalej? Od Keja. Wy na serio robicie audycję o 1:00 w nocy? Boże, a niektórzy jutro idą do roboty. <laughs> A mnie, frajerzy. Puśćcie opening z Fate Stay Night, albo Stay Night Unlimited Blade Works 2, albo Tu, albo Sado. Nie, to Sekando. Sekando!
Sadomaso.
To w audycji.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie. A teraz tak na serio, to co tam? To jest już w kolejce. Mamy opening pierwszy z Fate Stay Night. I dalej, od Wartakusa. Jak o tych Żydach, to porozmawiałem z ojcem, że w sumie powinniśmy dziękować zaborcom, Hitlerowi, etc., bo w polskich miastach było 20 Polaków? Chłe, chłe, chłe. Dobry tata. Ej, ja to z historii noga jestem, się nie będę wypowiadał.
Nie będziesz się wypowiadał, ja się będę wypowiadać, ale potem wyjdzie jakaś... No dobra, moim zdaniem na przykład w takim getcie to były okropne warunki, no i na przykład taki Karski. Jak oglądaliśmy, pamiętasz, oglądaliśmy film i go nawet trochę przespałam, ale bardzo mnie wzruszył.
Wzruszył cię. Każdy film, jaki z nią oglądam, poza Hellboyem dzisiaj, przespała.
I Gwiazd naszych wina też nie przespałam, nawet płakałam.
Co to ja przespałem? Miałem otwarte oczy, ale spałem.
Mówiła, że ci się podobał!
Kłamałem.
Okej, będzie naszym zawsze.
Okej. A co tam? Ale Karski był w ogóle fajny. Film był kiepski, ale sam Karski, on był genialny.
On nie był fajny, on... Właśnie.
Nie tamto, bo tamto nie. Tak. Ale on był genialny i on był super i w ogóle, bo on był taki polski James Bond i on się przemykał i wymykał i robił...
Oczywiście też płakałam, bo cytował pana Tadeusza. I płakałam. To było bardzo wzruszające. A on nie płakał, bo jest ignorantem.
No, on miał fotograficzną pamięć, też bym sobie tak mówił, jakbym taką miał. Kontynuując, co ja tam chciałem. <clears throat> Okej. Od Alabama. Rzeczownik na Guten Nacht. Awerroizm łaciński. Branoc. Ja jak sobie myślę, <laughs> hehe, ale frajer myśli, że ja nie mam Google'a, że sobie nie przegoogluję.
Viviana by wiedziała.
Nie wiem, nie jestem tego pewien. Ale tak sobie to przegooglowałem i patrzę, że awerroizm łaciński to kierunek filozoficzny nawiązujący do interpretacji arystotelizmu w duchu neoplatonizmu dokonanej przez Averrosa. Rozwijał się od VIII wieku naszej ery na Uniwersytecie Paryskim, propagowany przez Sigera z Brabancji i Boecjusza z Dacji. Początek dał mu prawdopodobnie dokonanie 1228 do 1230 roku łacińskich przykładów dzieł Averroesa przez Michała Szkota. I tak to czytam i czytam i sobie myślę, że musiałbym googlować więcej rzeczy, żeby się dowiedzieć, co to znaczy.
Ale lubię się humornie.
No. Więc tak, sobie darujemy to. I mam dalej od Raizola I saw Loli, I paid for Loli. Jak zobaczę mój czek, to będziesz tu miał przez 3 godziny jęki nastoletnich dziewczynek. <laughs> Ale na razie masz tylko ją. Okej, można i tak. To ja już z tego tematu schodzę, bo ona mnie drapie i gryzie.
Naprawdę?
No. Ej! Dobra, dalej. Wracajmy do naszych oryginalnych rzeczowników. Czego tu jeszcze nie mieliśmy? Matematyki kwantowej i wielkiej wędrówki słoneczników.
Porozmawiajmy o matematyce.
Nie, bo to połączymy sobie, patrz. Bo według matematyki... Patrz, kojarzysz kota Schrödingera?
Tak.
No to tak, że on jest żywy albo martwy, nie?
Pamiętam, rozmawialiśmy o tym i tłumaczyłeś mi teorię strun na ptasim mleczku.
A wyobraź sobie takie wędrówki...
Pamiętam.
A to ciekawe, bo ja nie pamiętam. <laughs> Ale wyobraź sobie, bo takie słoneczniki, to one wędrują albo nie wędrują, dopóki ich nie zobaczysz.
Nie dziwię się.
Widziałeś wędrujące słoneczniki?
Widziałam, ale byłam po LSD.
A co jeśli... <laughs> A co jeśli wędrujące słoneczniki wędrują w pudełku i pudełko jest zamknięte? Czy one wędrują, czy nie wędrują? One
To już muszą być cięższe narkotyki.
jednocześnie wędrują i nie wędrują. One są słonecznikami i są też bakłażanami.
Kurczę.
Okej, jesteśmy. A teraz takie krótkie wejście, bo nie mam za bardzo pozdrowień ani rzeczowników do gadania.
No, jesteśmy smutni z tego powodu bardzo.
Smutamy. Widzicie, co nam zrobiliście? Okej, a niemniej jednak mamy pozdrowienia od Bzy Bzy. Zmieście pierwszy opening z Mirai Nikki, omg, zrobię sobie jednoosobową imprezę z tańcem i karaoke bez napisów przed monitorem. Okej, dołączamy się, będziemy tutaj po drugiej stronie monitora, po drugiej stronie internetu gdzieś tam, ale...
Zebza nie jest tak daleko.
No dobrze, wiesz jak internet działa? Internet tam z bzy bzy idzie najpierw przez Hongkong, potem idzie do Kanady.
To jest Hongkong, nie Hongkong.
Mówię Hongkong specjalnie. I potem idzie do Kanady, potem idzie do Urugwaju i przez Urugwaj, przez Sosnowiec w ogóle idzie. Przez Sosnowiec do nas dopiero. A Sosnowiec to złe miejsce. Dobra, chodź.
Ale podobno mają tanie obiady.
<laughs> No, tanie i dobre i duże. Dobra, dalej mamy
Pewnie z Madzi.
od MTW mamy. Elo. No Elo.
Eloszka.
I Eloszka. I od Bartakusa. To ja jeszcze spróbuję wyżebrać o pierwszy opening z Jormungand.
Jormungand.
To mi tak trochę niemiecko brzmi. Jomungand!
To jest definitywnie nordyckie. Trzymaj ten mikrofon, ja to będę googlował.
Będzie googlował, a ja mogę śpiewać. Bo nie będę śpiewać. Mam dość mówić Lich, prawda?
Tak.
To źle. Bardzo źle.
Ona nie chce mówić. Okej. Mamy. Jormungand, zwany również Midgardstrom i Midgardsormr. I jeszcze takie z różnymi literkami. W mitologii nordyckiej. Wakamakapo. Gigantyczny wąż opasujący Midgard. A Jezu, to ten! A jak jestem głupi, czemu ja tego nie poznałem? On miał zabić Thora, Thor miał zabić jego, on miał zatruć Thora i wtedy Thor miał umrzeć od tego zatrucia, ale on go zabije najpierw, bo Thor jest dobry, ale zginie.
Dobra, okej. Ale słuchajcie, jak to brzmi na przykład? Mówię, Lich, posprzątaj to! Rozlało nam się coś. No to nie brzmi, prawda? No jak mogę na ciebie mówić Lich?
Nie, to idę sobie. Okej, to ja sobie wejdę na tej piosence, bo ona mi się nie podoba. Ale ją zamówił, to troszkę ją popsuję, ale jednak trochę poleci, więc ja tak bardzo nie popsuję. Sprytnie, co? No, ale plan jest taki, bo ogólnie tutaj mam jeszcze ostatnie pozdrowienia od Wartakusa Śmieszka. Licz prawie jak licz i śmieszki, haha. Chyba czas spać, znaczy się zastanawiać się nad sensem życia do 3:00 i o 4:00 wyjść na spacer, słuchając sad piano song, wrócić i pójść spać. Łudzę się na pierwszy opening z History's Strongest Disciple Kenichi. No to się łudź, on sobie poleci zaraz i to już będzie właściwie wszystko, co możecie sobie zamawiać. <laughs> Ale jeszcze sobie poleci parę piosenek i możecie coś napisać, się pożegnać, a ja zaraz wyłączę pozdrowienia, więc papa. Okej, to my tu po raz ostatni jesteśmy.
I mamy ostatnie pozdrowienie od Wartakusa. Papa!
No papa, zgadłeś. Dobra, to konsolka pozdrowień jest wyłączona. Odnowimy sobie. Okej, nie ma. No to papa, uciekamy. Ostatnia piosenka na dobranoc, Hit in the USA.
Uciekamy na razie, pa!